To let the humans feel good about themselves.
Czwarty poziom.
It is extremely easy.
Trzeciego rozdziału.
Just follow the arrows.
No właśnie, wbrew temu, co mówi GLaDOS, wcale nie jest taki łatwy.
I'm sorry. The arrows seem to have rusted off. Good luck.
I tam do góry gdzieś tak. Trzeba.
O, już chyba widzę gdzie? Tak, tam.
A, spróbuj.
Dobra, to może...
Nie, nie.
Nie, a już wiem, to trzeba zrobić tak, że tu jeden. I to nie potrzeba na razie katapulty, o to drugi, o. Też nie, w sumie potrzeba. Tylko jeden musi skakać, a drugi zrobić w odpowiednim momencie.
No to ty zrobisz. No to teraz to zrób chwilę. Tutaj obok. Tutaj obok masz powierzchnię portalową. Co?
No to tym wystarczy, że zrobisz tutaj na górze portal. O. No i zejdź z katapulty.
No i co?
O.
Już sam zrobię. I teraz
A ja?
tylko tam było jeszcze.
Weź idź przez portal. O.
No zrób po prostu sobie portal. W tych miejscach. No tam do góry se zrób.
Ale ty jak już weszłeś na górę, to tutaj chyba tam możesz mi jakoś zrobić, nie? Bo tu masz... Aha, nie masz nigdzie. No to dobra, okej.
I teraz ty musisz tam zrobić, tylko który?
Nie wiem.
No nie, no nie, nie wiesz, sprawdź.
Muszę zrobić
Niebieski.
fioletowy.
Nie, niebieski.
Fioletowy.
Aha, tak, sorry.
Ale to nic nie dało.
Dało.
A nie, dało w sumie rzeczywiście.
Ha, ale fajnie przeleciał. Ha! No i przeszłaś? No teraz ty co, teraz na dół?
No, dokładnie.
Tylko jak? Gdzie tu jest spadek?
Jest tutaj gdzieś?
Ale gdzie jest spadek? Aha, bo wystarczy tylko portal. No, nie, wszystko. Jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze. Też nie przyjdzie.
No właśnie.
Da się. Ciemno tu.
Nic nie widać.
To jest ten głupi poziom, pamiętam.
No właśnie, mieliśmy sporo problemów, żeby go przejść. Jeden z najtrudniejszych.
Dobra, czekaj, teraz. Teraz ty możesz zrobić ten. Fioletowy. Nie, już nie mogę, to już nie możesz.
Ale mogę zrobić na przykład...
Teraz ja muszę zrobić. No okej, no to.
W sumie teraz to wszystko jedno, kto zrobi.
No tak, zapomniałem, że to już następny most. Myślałem, że to ten pierwszy co robię. Ale przeszliśmy przez środkę. Dobra, teraz ja skaczę, a ty będziesz robił. No nie! No ja.
No teraz... Aha. No w sumie...
Dobra, to ja ci mogę zrobić, żebyś przeszedł.
To musisz i...
I tu. Co jest?
Za wysoko. O.
No. No przeskuj. Tam. Tu.
Widzę.
No tu obok, po lewej. No nie.
Okej, nie, dobra, okej.
Dobra, i zostań. Zostań tam, w sensie, że ja jeszcze jest.
Tak.
Chyba ja. I teraz dalej. Teraz dalej. Okej, teraz dalej, żeby przejść tam do góry.
Z tego co pamiętam, to trzeba było zrobić w tym miejscu most. Potem tak, żeby spaść tutaj na to i wylecieć tędy.
Mhm. Dobra, więc okej, dobra, to ja zrobię tu. I tu. Ty mi zrobisz resztę.
O.
Czy ja ci zrobię?
Czy nie, ja sam sobie zrobię tu
I tam.
i tam. Tylko musisz mi zlikwidować w odpowiednim miejscu.
To powiedz, kiedy będziesz. Już?
Tak.
Likwidować.
Tak, likwiduj.
Dobra, i teraz tylko to samo musisz mi zrobić.
Nie muszę wcale. Wystarczy, że tu ci zrobię i sobie wejdziesz. O.
A.
Congratulations. Your ability to complete this test proves the humans wrong. They described it as impossible, deadly, cruel, and one test
Może wejdziesz?
No bo patrzę na twój.
subject even had the nerve to call it broken.